Cześć wszystkim, słuchajcie, wiem, że dzisiaj może być taki zestaw, który nie jest zbyt rewelacyjny, bo jak widzicie jest to mikrusik, ale postanowiłem, że sobie go zrecenzuję i to jeszcze raz, bo on był na początku istnienia mojego kanału jako recenzja, ale biorąc pod uwagę, że za tydzień będzie coś naprawdę legendarnego, muszę się trochę wprowadzić w nastrój Aquanautów, więc myślę, że taki starter, jaki jest, jakim jest ten właśnie zestaw jeden siedem cztery dziewięć, będzie doskonałą taką przekąską na, na coś większego. No i co? No i słuchajcie, ten zestaw nazywa się Paravane, jest to zestaw jeden siedem cztery dziewięć, pochodzi z roku dziewięćdziesiątego szóstego i zawiera, słuchajcie, <laughs> dziewięć elementów i jedną minifigurkę. Zestaw jest o tyle ciekawy, że to jest jeden z tych zestawów, które były za dziesięć złotych dostępne i słuchajcie, w katalogu z dziewięćdziesiątego siódmego roku, jeśli dobrze kojarzę, to jest dziewięćdziesiąty siódmy, tak. Nie ma o nim wzmianki i zaraz Wam powiem dlaczego, ale najpierw skupmy się na tym, jakie tu przepiękne zestawy Aquanautów mieliśmy jeszcze. To jest chyba ostatni rok, bo w dziewięćdziesiątym ósmym już Aquanautów nie było, już były te takie Stingrays, jeśli kojarzę. Te takie ala płaszczki, łodzie podwodne. Czy może to był dziewięćdziesiąty dziewiąty? Nie wiem, poprawcie mnie, jeśli, jeśli się mylę. Mieliśmy tutaj Aquasharksów też oczywiście, więc <laughs> ich przesławna baza, która jest jednym, jedną z bardziej beznadziejnych zestawów, jakie w ogóle wypuszczono z tej serii. A bo to nie jest baza, to jest po prostu stacja dokująca dla łodzi podwodnej, która swoją drogą łódź podwodna jest całkiem niezła. No i co? I oczywiście mamy komiks, bo wtedy się jeszcze postarali, żeby dorobić jakąś historię i bardzo fajnie mi to wyszło. I słuchajcie, mamy tą legendarną bazę, która jest do dzisiaj marzeniem wielu osób. Mamy też oczywiście jakieś stateczki i te małe. Ja miałem ten najmniejszy właśnie, ten skuter Aquanautów. I pamiętam, że to by było właściwie tyle, plus dzisiejszy bohater. I jeśli chodzi o Aquanautów, to miałem właśnie te dwa zestawy. Miałem także tego szperacz głębinowy i to właściwie było tyle, jeśli chodzi o Aquanautów. Tam wolałem kosmos mimo wszystko, ale te zestawy też mnie ciekawiły, bo zawsze je sobie przerabiałem na jakieś tam statki kosmiczne. A tego zestawu tutaj nie znajdziemy, bo jak wspomniałem, to był zestaw za dziesięć złotych i znajdziemy go tutaj. Skuter Aquanautów i to były właśnie takie proste tutaj zestawiki, jak widzicie, w sumie bardzo podobne, nie? Jeden taki statek ze skrzydełkami, tutaj też jakiś statek, tutaj łódź, <laughs> niby łódź podwodna, skuter, tu jakiś samochodzik, tu jeszcze western z tymi pistoletami. To w sumie z tych wszystkich, które tutaj były, to ten zestaw z westernem był chyba najlepszy, bo mieliśmy tu rewolwery, mieliśmy dynamit, mieliśmy jakiś napis drukowany, mieliśmy dwie strzelby i kowboja, bandytę w pewnym wypadku. Także ten zestaw wymiatał i jeśli dobrze pamiętam, był rozchwytywany, nie ma co się dziwić. No i dobra, i słuchajcie, jeśli chodzi o naszego dzisiejszego tutaj bohatera, no to mamy tak, na pudełku oczywiście jest nasz skuter. Jak widzimy, to jest mega uproszczona, uproszczona konstrukcja, bo nie ma tutaj ani silników, ani nic i zaraz Wam powiem dlaczego. Zestaw mam oczywiście nieotwarty. Tutaj mamy W sumie to z boku i <laughs> to jest chyba najgorszy widok z tego, bo widać, że tutaj praktycznie nic się nie dzieje. Mamy naszego Aquanautę, który jest takim podstawowym ludzikiem. Tutaj nic się nie dzieje, tutaj też nic, na dole też nic. No i tutaj mamy alternatywę, tak. Z dziewięciu elementów udało mi się zdob-, udało im się zbudować jeszcze jedną alternatywę, która w sumie chyba jest ciekawsza niż ten podstawowy pojazd, bo tutaj mam rzeczywiście taki trochę dłuższy skuter głębinowy. I mamy fajne ujęcie naszego Aquanauty, który coś tam nurkuje i z tym swoim nożem będzie pewnie coś tam się bił z kimś. A te noże były prześwietne, one były chromowane, co prawda ten chrom potem się złuszczał, ale i tak były naprawdę świetnym elementem. Szkoda, że Lego już dzisiaj tego nie robi. No i słuchajcie, no i co? I muszę dokonać dewastacji zestawu i obniżyć jego wartość o jakieś siedemdziesiąt pięć procent. Więc otwieramy. Nie liczę na plakat w środku, bo to nie te zestawiki. A klej już niestety tutaj stawia opór. O, dobra, jakoś się udało. Otwieramy. Zestaw w woreczku takim właśnie perforowanym. <coughs> Przepraszam, niestety trochę zdrowie szwankuje. Główny baseplate pod to. No i instrukcja budowy. Nie ma ani plakatów, ani żadnych tam materiałów produ-, promocyjnych, bo to nie warto na dziesięć złotych, żeby taki zestaw miał coś dodatkowego. Mamy jeszcze tutaj Paradise, mamy serię Town System, moje ulubione Exploriens, na które wiem, że czekacie co niektórzy, także spokojnie będzie za niedługo. E, Aquanautów, którzy też mieli jeszcze harpuny chromowane, e, seria Castle z jednym z najlepszych zamków, jeśli chodzi o projekt, e, tamtych czasów. No i ostatki serii Pirates, jeszcze tutaj ta wielka armada. A z, praktycznie z budowaniem tutaj mamy tylko sześć kroków, więc nie ma tu za dużo filozofii. <clears throat> Ja Was przeproszę, muszę się wykaszleć i przy okazji zbuduję ten zestaw, bo nie będę już Was zanudzał i za chwilę wracam ze zbudowanym zestawem. Dobra, ja już jestem z powrotem. Zestaw nie trudno było zbudować, co się pewnie domyślacie, ale postanowiłem też nie wyłamywać tych elementów. Ja je sobie zostawię w takim stanie. Jak widzicie, to są oczywiście płetwy z takim łącznikiem i prześwietne, chromowane tutaj nożyki, które widzę już trochę zaczynają tutaj gubić ten chrom, co jest niefajne, no ale taka ich natura. Też z tym łącznikiem. <coughs> O, ten kaszel mi nie odpuszcza, widzę. Wybaczcie. No i słuchajcie, i samo to to jest właśnie taki, taki locik, <laughs> można powiedzieć, podwodny. Nie ma tu nic. Tu są miejsca na te nożyki, tu są miejsca na te płetwy, żeby tu podczepić, żeby móc figurkę postawić. No i to właściwie tyle. No i tutaj mamy jakiś tam mikrokomputer z namierzaniem. <coughs> Ale właściwie po co, to nie wiem.
Słuchajcie, jeśli chodzi o tą figurkę, one, one mieli wspaniałe, wspaniałe te skafandry i słuchajcie, właśnie tutaj, dlatego nie mamy tu silników, bo skafander robi pewnie tu za silnik. Zobaczcie, on ma tutaj coś takiego, co pozwala mu pewnie pływać i tu ma miejsce na noże, także pewnie to robiło za silnik przy takim małym zestawie. Oczywiście coś do komunikacji, jakaś antenka, e, unoszona właśnie e, jakaś tam e, maska, czy, czy ten, czy jakaś tam klapa właśnie tego, tego skafandru. E, U mnie to w pewnym momencie robiło za zbroję u rycerzy, bo <laughs> tak sobie uwidziałem, że to będzie tak właśnie fajnie prezentowało. Jeśli dobrze pamiętam, chyba Spartan, czy coś w ten deseń, on właśnie tak ich chyba robiłem i w ten deseń, tylko miałem chyba inny odcień tego, tego skafandra, chyba był czarny z Aquasharksów. Same skafandry są prześwietne naprawdę i to jest jeden z lepszych elementów i chętnie bym je zobaczył jeszcze dzisiaj w zestawach. Same figurki, trochę mi się nie podoba wyraz jego twarzy, bo on ma te okulary trochę tak jak ten Motomyszy z Marsa, jeśli kojarzycie taką bajkę, a to jest ten deseń. Ale samo, sam skafander jest fajny, mamy tutaj zapięcie na zamek błyskawiczny, jakiś pas i oczywiście logo serii, co jest fajne, a kolorystycznie bardzo fajnie jest odwzorowane. I słuchajcie, i to właściwie tyle, jeśli chodzi o ten zestaw. Mogę Wam go jeszcze pokazać, jak ten gostek e, siedzi. O, no i to właściwie tyle z tego zestawu. Tu są oczywiście jeszcze te niby noże i tak dalej, ale to <laughs> właściwie tyle. I to robi właśnie za silnik i pewnie on właśnie dzięki temu tak pływa. Taki zwiadowca, takie coś, a zabawy było co niemiara, bo można to było sobie przebudować, można to było dodać do czego innego. To mógł być zupełnie nie podwodny statek, to mógł być jakiś kosmiczny skuter, bo skafander jest, także jakiś zapas tlenu jest, także wystarczyło sobie wyobrazić, do czego on ma służyć. Ja ten zestaw, pamiętam, dostałem na Wielkanoc raz, razem z tą gondolą czarownicy z dziewięćdziesiątego siódmego i nie ukrywam, bardzo się cieszyłem, że dostałem ten zestaw, zwłaszcza gondolę, jak i ten, bo naprawdę to mi dawał masę opcji, żeby coś tam dorobić albo jakieś tam nowe rzeczy porobić z tymi nadrukami, bo jakiś tam nowy komputerek w, na pokładzie mojego statku kosmicznego czy coś, także była naprawdę masa wspomnień z tym zestawem. Jeśli mieliście ten zestaw, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, a za tydzień zapraszam Was na coś naprawdę ekstra. A tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.